W drodze na Urbex jesteśmy w małej wiosce i sprawdzamy kebaba z mięsem. Zobaczymy, czy nam się to nie odbije.
Kebab trzeci wielki.
Zobaczymy, czy nam się to nie odbije, ale no człowiek po drodze głodny, nie?
Jak mordeczko twój?
No jak na taki wioskowy kebab, to jest całkiem dobry. Surówki nie są dobre, a mięsa mało.
Mało mięsa?
Mało mięsa.
Trudno, życie.
Witam Was. Zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia bloków wybudowanych w latach osiemdziesiątych z prefabrykatów, gotowych elementów. Bloki nie zostały skończone przez to, że w czasie, kiedy je budowano, była zmiana ustrojowa i gospodarcza i mega inflacja, także zaprzestano budowy tych budynków. Budynki były budowane ze względu na nieopodal państwowe gospodarstwo rolne, które też już dzisiaj nie działa, jest przeniesione do większego miasta i, i też jest puste. Kiedyś to Wam pokażemy, mamy zamiar, my już tam byliśmy, no ale jeszcze wtedy nie nagrywaliśmy, robiliśmy to tylko dla siebie hobbystycznie, a, ale na pewno wrócimy jeszcze do tych budynków gospodarczych. Teraz Was zapraszam, pokażemy Wam, jak te opustoszałe budynki wyglądają w środku. Zapraszam do, ze mną.
Siemanko, z tej strony czas urbexu. W związku iż padła nam, padł nam aparat, musimy dograć resztę telefonami. Jestem tu Zareckim, który też tam coś próbuje telefonikiem sobie nagrać. No i co?
Wbijamy do środka. Arecki trochę wam opowie historię o tych bloczkach.
Przy tych blokach też wybudowano, bo tych bloków powstało w sumie dwa bloki, ale też jeszcze za mną, jak widzicie, jest, są cztery budynki gospodarcze do tych bloków przynależne. No i ogółem te, te ca-, całe budynki znajdują się na dwuhektarowej ziemi, także kawał ziemi tak samo jest tutaj. Pokażemy wam jeden budynek, bo one są bliźniacze, także nie będziemy biegać po dwóch, bo to nie ma w ogóle sensu. Spróbujemy wejść do piwnic, jeśli da radę, i spróbujemy wejść na każde piętro, pokazać wam fajny widok. Także zobaczymy, jak to będzie. Wejście nie jest proste, bo trzeba całkiem spory
Powiem wam, że nie ma tutaj za wiele w sumie do oglądania.
zejście do piwnicy.
To wszystko pan surowy
Także
deweloper po prostu budował te bloki.
widzimy eskę i oczywiście graffiti polskich artystów. Może wejdziemy od razu na górę, no bo w sumie tu nie ma co wam za bardzo pokazywać, bo budynki nawet nie nazwałbym to stanu deweloperskiego. Chociaż kiedyś tu jakieś kable były. Albo balkoniki. No wszystko zarośnięte.
Powiem wam, że obiekt jest w surowym stanie, niedokończony. Nie ma tutaj za wiele co pokazywać. Są to po prostu dwa bloki. Te bloki były wybudowane dla pracowników tutejszej tuczarni. Oczywiście P G R-y, które padły.
No to chyba była statka i tu były budynki, także.
Pracowników oczywiście pozwalniali, no i nie było dla kogo dokończyć tych bloków. Wejdziemy sobie na samą górę. Parter, pierwsze, drugie piętro. Dwupiętrowy bloczek.
Tego nie pytajcie.
A te gospodarstwo rolne jest dosłownie gdzieś tam. Przyjdzie czas i pokażemy wam. Jest ogromne. Ogromne. To jest stara tuczarnia. Stara tuczarnia, która też już nie funkcjonuje, jest przeniesiona do innego oddziału. Także no pełno graffiti. Szkoda takich budynków, bo już dach cieknie. Jesteśmy na samej górze. No nie wiem, jakoś... No wiem, że są przepisy prawne. Przeszło to w dwa tysiące piątym roku w ręce prywatne. Ktoś to kupił. Także no widać, że to jest wszystko po prostu zrobione.
No i pokój dziecięcy. Aro, nie skacz. Nie skacz, nie rób tego, Aro. Aro.
Może jutro.
Aro, nie skacz. Aro.
Może jutro. Tam mamy eskę.
Pokój. Kibelki. Pokój z balkonem.
Uuu, mam trochę lekki lęk wysokości, także wychylam się i się zaczynam trzęść.
Zapomnieliśmy o kuchni. <laughs> W którymś z tamtych pomieszczeń musiała być kuchnia. Zapomniałem o kuchni.
Nie rozumiem, dlaczego przejścia są do tych budynków, bo tu już chodziliśmy trochę po tych budynkach i wchodzimy, jest następna klatka i nie wiem, jak, jak to miało działać w tych blokach. Czy co, czy do sąsiada się przez drzwi wchodziło? No bo tu już jest następna klatka. Że no nie mam pojęcia, jak to miało wyglądać, że... Chyba ktoś tu chciał zamieszkać, kawałki dywanów widać. Nawet w tym pomieszczeniu to taki grubszy, wielki dywan był. Widać. Może to być bezdomni albo coś w tym stylu. Ale chciałbym wam powiedzieć, że już wspominałem o tym w dwa tysiące piątym roku.
Wyjdź ze światła.
W dwa tysiące piątym roku gmina to sprzedała w ręce prywatne. Potem nawet próbowała się skontaktować z właścicielem. Gmina to sprzedała w dwa tysiące piątym roku, taka ciekawostka, za dwieście dwadzieścia tysięcy z całą tą ziemią dwuhektarową. No to nie wiem, jak wyglądały ceny w tamtych czasach, ale no to były Podejrzewam, że duże pieniądze. Nie wiem, nie znam się. Eee, a co takiego ciekawego mogę jeszcze o tym powiedzieć, że w dwa tysiące dziesiątym roku ktoś wystawił te mieszkania właśnie w takim stanie. Eee, pięćdziesiąt pięć metrów mieszkanie chyba kosztowało trzydzieści tysięcy, co było to mega tanie na tamte czasy. Ja, ja uważam, że po prostu ktoś zrobił dobry żart, a, ale, no, ale nie wiadomo, może właściciel chciał to sprzedać w stanie takim, jakim jest. E, albo po prostu, jak to bywa w Polsce, oszukać po prostu ludzi i zgarnąć kasę. Przejście do mieszkania i jest, jest okno na schody. Jeśli ktoś wie, jak to wyglądały albo w tamtych czasach, jak budowano takie mieszkania z płyt i, i czy to było jakieś pomieszczenie przejściowe, a tu po prostu ktoś wydarł futrynę i tu dopiero się drzwi od mieszkania zaczynały. Bo jest to po dwóch stronach tak samo wygląda. Chodźcie, zobaczcie, po prostu przychodzę i, i... Tylko że w każdym właśnie mieszkaniu potem nie ma futryn. Także jak to miało być? Co, pokój z widokiem na schody? Zachodzę w głowę, jak, jak to kiedyś wyglądało. Nigdy nie byłem w takich budynkach z lat osiemdziesiątych, na takich małych wioseczkach, ale tu tak samo macie okno na schody. Także no jestem ciekawy, jeśli ktoś wie, prosiłbym o komentarz, yy, do czego to miało służyć, czy to był jakiś pokój, nie wiem, na rowery dla, dla wszystkich, albo dla tych, co tu mieszkają i dopiero mieszkanie się zaczynało od tego punktu. No nie wiem, bo, bo to tak na to to wychodziło. No i dlaczego mogę przejść z mieszkania do mieszkania do następnej klatki? To też mnie zastanawia, że po prostu ka każda kondygnacja można przejść od klatki do klatki ze schodami. Jak to, jak to, jak to wyglądało, nie?
Dziwna, dziwna sprawa, nie?
Jak, jak to miało być skończone, jak to wyglądało? To wychodzisz, pukasz do sąsiada, siema sąsiad, jo? Drzwiami tak. No nie wiem, nie wyobrażam sobie tego. Czy to były jakieś, no nie wiem, przejściowe klatki, jakieś labirynty, czy coś?
Kiedyś sąsiedzi bardziej byli zżyci ze sobą, wiesz?
To na pewno, bo ja pamiętam kiedyś mieszkałem na, na, na bloku, jak to każdy zna, w latach dziewięćdziesiątych każdy się znał.
<laughs>
A w tej chwili jak ktoś mieszka na bloku, nie zna sąsiada już, który mieszka u góry albo naprzeciwko. Także, no nic, zabieramy was do piwnicy, bo to ostatni punkt tego filmu.
Wbijamy tam.
No i zobaczymy, jak tam wygląda piwnica. No i zapraszamy was do piwnicy.
B.
Zobaczymy, co w tych piwnicach jest. Słyszeliśmy tu od lokalców, że pomieszkiwał tu kiedyś jakiś bezdomny, no ale chyba go dzisiaj nie ma, ładna pogoda, wybył na jakieś spacery. No to takie typowe.
Typowo rowerowe piwnice.
Tu chyba była jakaś suszarnia, bo kiedyś w blokach były suszarnie, pralnie. Tego już teraz nie ma, nie buduje się w ten sposób. No ale tu jeszcze tak to wygląda. No i wiadomo, pełno śmieci.
Pełno śmieci i, i brzydkich napisów, nie będę czytał. Tu, tu, tak jak mówię, tu chyba była pralnia, nie? Bo to takie największe pomieszczenie z oknami.
Może być.
E, tak kiedyś się budowało, mówiło, że, że były pralnie i...
Tylnie wyjście. Co ludziska, tu mamy jeden blok, tu mamy drugi blok.
Ale on jest bliźniaczo podobny, także nie będziemy wam go pokazywać. Jeszcze skoczymy tylko do tych budynków gospodarczych, zobaczymy je.
Zobaczymy, co tam jest, czy to są jakieś garaże, czy...
Lecimy.
No i dobra, wbijamy w te garaże. Szczerze mówiąc, to nie wiem, czy to są garaże, to chyba nie są garaże.
To gospodarcze było opisane, że to są budynki gospodarcze.
Budynki gospodarcze. Co tam, kartofle trzymali?
No nie wiem, nie? Ale dwupiętrowe są. Zaczynamy budynki gospodarcze wam pokazywać. No nie ma co za bardzo tu pokazywać, bo są małe. Tu jakiś taki ktoś zbudował sobie, nie wiem co to miało być za budowla, ale dzięki niej pokażę wam, co jest u góry. No u góry to wygląda sporo miejsca nie jest podzielone. A można przejść na drugą stronę. Podejrzewam, że to takie bliźniacze, jak to wszędzie jest. No i to wygląda w ten sposób, że każdy budynek wygląda tak samo. Tych budynków jest cztery. I miały służyć jako, nie wiem, budynki gospodarcze, no. Do czegoś przechowywania, do składowania czegoś. Należały do tych bloków. Także nie ma co tu za dużo pokazywać. Będziemy kończyć ten odcinek. Taka konkluzja, że szkoda, tyle ludzi nie ma mieszkań, tyle ludzi mieszka w wynajmowanych mieszkaniach. Przeszło to w ręce prywatne. Przez te nasze prawo po prostu nie ma jak urząd gminy nic z tym zrobić. Nie może nic z tym zrobić po prostu. No szkoda takich budynków, no bo wiadomo, one już teraz są w opłakanym stanie. Dach przecieka i, i naprawdę by trzeba było włożyć kupę kasy, ale jeszcze kilkanaście lat temu ludzie mogli tu po prostu sobie pomieszkiwać. No mogli dostać jakieś mieszkania socjalne, kogoś, kogo nie stać na kupno mieszkania. W połowie to już było wybudowane, także No sami ocencie po prostu. Kupę ludzi jest bezdomnych, kupę ludzi nie ma mieszkań, ma problem z kupnem, ma problem z kredytem, historią kredytową. A tu po prostu tyle mieszkań stoi i, i ktoś to ma i to niszczeje. No szkoda wielka. No ale takie nasze państwo i nic chyba z tym nie zrobimy. Do zobaczenia na następnym urbexie.
Więc ja coś mordo zjem, przyjadę do ciebie i zgramy te filmiki, a zrobisz mi kawę?
Jak przyniesiesz swoją, kubek ci dam i łyżeczkę. Po to, żeby ktoś kurwa tam nie mam to jeszcze raz.
Aluś pakuje swój nowy sprzęcik.
I co, nagrywasz moje brudne buty też, co?
Też? Ma trochę, nie?
No bywa, bywa. Bywa i tak, ale dobra. Pierwszy raz, drugi raz będzie dobrze.
Można? Można.
Kiedyś sobie w końcu kupię torbę.